W tym odcinku dowiesz się 7 kluczowych informacji, które muszą wiedzieć świeżo upieczeni rodzice o noworodku. Cześć, mam na imię Marta, jestem pediatrą. Na tym kanale będziemy rozmawiać na temat zdrowia dzieci. Pierwsza informacja to pielęgnacja pępka. W sposób naturalny dzieje się tak, że ten kikut pępowiny, które ma dziecko po porodzie, po prostu wysycha i odpada. I prawda jest taka, że im mniej będziemy przeszkadzać w tym procesie, tym lepiej. Dlatego smarowanie różnymi preparatami, pryskanie, pielęgnowanie tego pępka tak naprawdę dużo bardziej przeszkadza niż pomaga. W sposób fizjologiczny dzieje się to w ten sposób, że ten kikut pępowiny musi uschnąć. Jeżeli my za każdym razem będziemy nawilżać ten pępek różnymi preparatami, to tak naprawdę opóźniamy to, co w sposób naturalny powinno się wydarzyć. Dopiero w momencie, w którym serio widzimy, że w okolicach pępka jest jakieś zaczerwienienie, coś się sączy, ogólnie mamy podejrzenie, że tam dzieje się jakaś infekcja, to wtedy rzeczywiście warto miejscowo zastosować jakiś preparat dezynfekujący, ale na pewno nie powinniśmy tego stosować jako profilaktykę. Ogólnie, tak jak w życiu, nie ma co ulepszać tego, co już pierwotnie dobrze funkcjonuje i zazwyczaj im mniej robimy z tym pępkiem, tym lepiej. Rodzice często są bardzo zaskoczeni, jak szybko potrafi pępek uschnąć i odpaść, jeżeli tak naprawdę nic przy nim nie robimy. I tutaj nie martwcie się kąpielą, takie namoczenie pępka podczas kąpieli nie spowoduje opóźnienia wyschnięcia tego pępka, bo to nie chodzi tak naprawdę o wodę, to bardziej chodzi o te wszystkie oleiste substancje, które znajdują się w różnych preparatach, więc tutaj zasada jest taka, im mniej, tym lepiej. Druga kwestia. Czy musimy kąpać noworodka codziennie? Nie musimy. Po pierwsze, jeżeli chodzi w ogóle o pierwszą kąpiel noworodka, często jest to powód stresu u rodziców. Moim zdaniem całkowicie niepotrzebnie. Pierwsza kąpiel powinna być sytuacją przyjemną, tak samo zresztą jak wszystkie kolejne kąpiele, bo chodzi nam przecież o to, żeby nasze dziecko lubiło się kąpać. No i żebyśmy my przy okazji fajnie spędzali czas. Kąpać nie musimy od pierwszego dnia życia. Badania pokazują, że opóźnienie tej pierwszej kąpieli dziecka zmniejsza ryzyko chorób alergicznych, chorób dermatologicznych i chorób autoimmunologicznych w przyszłości. Dzieje się to w ten sposób, że skóra dziecka na samym początku jest pokryta jeszcze mazią płodową. I rolą tej mazi jest ochrona skóry dziecka, jak i rozwój prawidłowej flory bakteryjnej. I ta flora, która jest w dobry sposób rozwinięta w przyszłości, chroni dziecko przed różnymi chorobami skóry. Więc tak naprawdę, tak samo jak przy pępku, nie ulepszajmy tego, co już dobrze działa i nie pozbywajmy się zbyt szybko tej mazi płodowej, która tak naprawdę stanowi naturalną ochronę skóry naszego dziecka. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne kąpiele, tutaj też nie ma co przesadzać. Dziecko gdzieś około drugiego czy trzeciego miesiąca życia zaczyna dopiero rozumieć, że istnieje coś takiego jak rytm dnia, dzień i noc i wszelkiego rodzaju zasady, które panują w naszym życiu.
Ja wiem, że rodzice chcą w miarę szybko wprowadzić odpowiedni rytm dnia, tak żeby dziecko w przyszłości wiedziało, kiedy spać, a kiedy nie. I żeby nie było, ja to bardzo rozumiem, ale nie ma za bardzo sensu wprowadzać tego w pierwszym miesiącu życia. Po prostu w tym czasie nasze dziecko nie jest jeszcze w stanie zauważyć naszych starań. I tak naprawdę jest mu wszystko obojętne. W tym czasie jedynym celem życiowym naszego dziecka jest picie mleczka i przytulanie się do mamy. I naprawdę nie zauważa tego, że my próbujemy wprowadzić jakieś zasady w nasze życie. Kolejna kwestia dotycząca kąpieli jest taka, że są badania, które pokazują, że nadmierne używanie wszelkiego rodzaju środków myjących i pielęgnujących w pierwszych dniach życia może spowodować zwiększone ryzyko alergii w przyszłości. To wszystko ma duży sens, ponieważ bariera naskórkowa, która jeszcze nie jest w odpowiedni sposób wykształcona na początku, nie jest w stanie ochronić dziecko przed tym, żeby te substancje wchodziły do środka do organizmu. Co powoduje, że oczywiście ta zwiększona ekspozycja na wszelkiego rodzaju chemikalia może spowodować, że w przyszłości dziecko się prędzej uczuli. To samo dotyczy wszelkiego rodzaju emolientów i balsamów, które mają chronić nasze dziecko przed atopowym zapaleniem skóry. Często jest tak, że właśnie u dzieci z atopowym zapaleniem skóry widzimy wszelkiego rodzaju alergie kontaktowe na kosmetyki. To nie jest przypadek. Polega to na tym, że ta bariera naskórkowa, która jest uszkodzona w atopowym zapaleniu skóry, nie jest w stanie ochronić nas przed wnikaniem różnego rodzaju substancji i szczególnie te dzieci, które mają atopowe zapalenie skóry, będą uczulać się na różne kosmetyki. Tak naprawdę nigdy nie wiemy, na ile nasze dziecko ma dobrze wykształconą skórę i na ile jest zagrożone atopowym zapaleniem skóry, więc moim zdaniem nie ma co tutaj przesadzać. Im mniej, tym lepiej. Oczywiście wszystkie środki, które są dopuszczone do użytku, one są z zasady bezpieczne. Ale tak naprawdę nie ma większej potrzeby, żeby używać w pielęgnacji dziecka zbyt wielu kosmetyków. To samo tyczy się pupy dziecka. Czasami widzę, jak szczególnie babcie bardzo chętnie smarują grubą warstwą kremu pupę przed założeniem pampersa. Tym, co najbardziej chroni przed odparzeniami pupy, jest sucha, czysta skóra. Więc wyobraźcie sobie, że smarujecie swoją własną pupę tak bardzo, bardzo grubo kremem, po czym zakładacie plastikowe majtki, a potem w te majtki jeszcze macie nasikać. No to siłą rzeczy nie brzmi to za miło i już zaczyna swędzić, jak się tylko o tym pomyśli. I dokładnie to samo mają dzieci. Ta czysta, sucha skóra to jest to, co chroni przed odparzeniami. I oczywiście, jeżeli już pojawi się jakieś odparzenie albo pojawi się jakieś miejsce skóry, gdzie jest stan zapalny, to jak najbardziej warto zastosować w tym miejscu jakiś krem barierowy albo jakiś krem, który ma spowodować przyspieszenie regeneracji skóry. Ale tutaj profilaktyka tak naprawdę niewiele da. Najlepszą profilaktyką jest zachowanie pupy w czystości. I nie ma żadnego obowiązku, żeby po każdej zmianie pampersa smarować pupę kremem.
Ja osobiście zalecam taką metodę, żeby razy dziennie zrobić porządną inspekcję pupy i wszystkich fałdek, bo to też się tyczy różnych fałdek, w których może się zbierać wilgoć i po prostu powodować odparzenia. Robimy inspekcję, zaglądamy, patrzymy, czy wszystko dobrze wygląda. Jeżeli nie, to te miejsce porządnie czyścimy, a później smarujemy kremem, ale też bez przesady. To nie chodzi o to, żeby dziecko było całe zasmarowane kremem. Dosłownie bierzemy odrobinkę kremu i smarujemy tylko te miejsca, które tego ewidentnie potrzebują. Trzecia kwestia. Kontakty społeczne w pierwszym miesiącu życia. Jeżeli chodzi o zagrożenie infekcjami w pierwszym miesiącu życia, myślę, że to nie jest najlepszy pomysł, żeby przyjmować wielu gości. Tutaj zwróćmy uwagę na to, że banalne przeziębienie, z którym może przyjść babcia czy dziadek, dla noworodka mogą być naprawdę niebezpieczne. Jest na przykład taki wirus RSV, który u dorosłych ludzi powoduje katar, a u dzieci może spowodować nawet niewydolność oddechową. Myślę, że nie potrzebujemy tego w pierwszym miesiącu życia, żeby nasze dziecko się zaraziło od kogoś. Tak samo ja osobiście nie jestem zwolennikiem odwiedzin małych dzieci u noworodków. Dobrze wiecie, że małe dzieci to są chodzące źródła infekcji i ciężko znaleźć taki moment, kiedy one serio są zdrowe, a nawet jak są zdrowe, to zaraz i tak będą chore, więc ja bym na przykład nie chciała, żeby mój noworodek zaraził się jakąś infekcją, jelitówką czy katarem od przedszkolaka. A wiecie, te odwiedziny, one są przede wszystkim ważne dla rodziców. Noworodkowi jest wszystko jedno. On nawet nie wie, że jest odwiedzany i się z tego też nie cieszy, bo on tak naprawdę nie obserwuje jeszcze otoczenia w takim stopniu, żeby się z tego szczególnie cieszyć. Czwarta informacja. Sen. Tutaj powiem Wam o ważnej kwestii, którą też zawsze mówimy rodzicom, jak wypisujemy ich z oddziału z noworodkiem. Jest to profilaktyka śmierci łóżeczkowej. Jest to sytuacja, w której dziecko pierwotnie zdrowe, czyli nie podejrzewamy, że mogłoby coś się złego stać, przestaje oddychać w nocy, oczywiście z tragicznymi konsekwencjami. Niestety nie jesteśmy w stanie powiedzieć, u którego dziecka może się to wydarzyć, ale wiemy, jakie czynniki chronią i jakie sprzyjają tej śmierci łóżeczkowej i oczywiście naszą rolą jest to, żeby maksymalnie wykorzystać wszystkie ochronne czynniki. Tak więc, przede wszystkim największym czynnikiem, który zwiększa ryzyko śmierci łóżeczkowej, jest palenie papierosów przez rodziców i kontakt z dymem papierosowym noworodka. Więc najłatwiej byłoby powiedzieć, nie palcie papierosów, ale wiadomo, bywa różnie. Na pewno nie palmy w tym pomieszczeniu, w którym jest dziecko. Po paleniu papierosów zawsze umyjcie ręce i buzię, zanim podejdziecie do dziecka. Kolejna kwestia, temperatura w pokoju. Niektórzy, jak noworodek ma przyjść do naszego domu, zwiększają temperaturę w pomieszczeniu na maksa, żeby dziecko się nie wychłodziło.
Co do zasady nie jest to takie głupie, ponieważ dzieci mają niekorzystny stosunek powierzchni ciała do objętości i rzeczywiście szybko się wychładzają. Ale tutaj przede wszystkim chodzi nam o to, żeby dziecko wdychało chłodne powietrze. Tutaj, jeżeli chodzi o ciałko, to zdecydowanie musimy ciepło ubrać, żeby dziecko się nie wychłodziło. Wytyczne mówią, że 18 stopni jest to najzdrowsza temperatura w kontekście profilaktyki śmierci łóżeczkowej, ale też nie tylko. Przy takiej temperaturze nasze drogi oddechowe czują się najlepiej. Kolejna kwestia, pozycja w czasie spania. Epidemiologicznie udowodniono, że najbezpieczniejszą pozycją podczas spania jest pozycja na plecach. Dzieci w sposób naturalny chronią się przed ulewaniem i wtedy odwracają głowę na bok, podczas gdy jeżeli dziecko leży na brzuchu, niekoniecznie jest w stanie w pierwszych dniach życia dobrze kontrolować swoje ruchy i dobrze kontrolować głowę. Dlatego istnieje zwiększone ryzyko, że może się gdzieś buzia przytkać i dziecko nie będzie w stanie odpowiednio oddychać. Dlatego pozycja na plecach jest najbezpieczniejszą pozycją. Oczywiście w sytuacji, kiedy rodzic jest obok i uważa i patrzy się na dziecko, to zdecydowanie warto zmieniać pozycję ciała, ponieważ dziecko nie może wiecznie leżeć na plecach. Dla całego rozwoju jest oczywiście konieczne, żeby dziecko zmieniało pozycję, ale jeżeli wiemy, że nie będziemy uważać, że idziemy spać, idziemy do toalety, po prostu w tym momencie nie patrzymy się cały czas na dziecko, to zawsze połóżmy na plecach, tak będzie bezpieczniej. Dziecko musi mieć swoje łóżeczko. To może być oczywiście przystawka przy łóżku rodziców, ale udowodniono, że spanie w jednym łóżku z rodzicami zwiększa ryzyko śmierci łóżeczkowej. Tutaj chyba nie muszę wyjaśniać, już pomijając fakt, że dziecko może być niechcąco przyduszone, przykryte kołdrą, jak również może po prostu zmienić pozycję ciała w niekontrolowany sposób, wylądować na brzuchu i mieć trudności z oddychaniem. Już nie mówiąc o tym, że rodzice też się dobrze nie wyśpią, jeżeli wiedzą, że małe dziecko leży u nich w łóżku. Myślę, że to dla wszystkich jest lepsze, jeżeli dziecko ma swoje łóżeczko. Warto mieć przystawkę przy łóżku. Wygląda to w ten sposób, że dziecko ma takie swoje malutkie łóżeczko, które przystawiamy do swojego łóżka, więc mamy takie dwa w jednym. Z jednej strony mamy dziecko na wyciągnięcie ręki, możemy je obserwować, możemy już łatwo odłożyć, jak również wziąć do siebie w celu nakarmienia, ale jednocześnie dziecko ma swoją przestrzeń, swoją bezpieczną przestrzeń, w której nie ma ryzyka, że je przykryjemy niechcący kołdrą. A propos kołdry. Nie powinniśmy przykrywać noworodków kołdrą. Dla noworodków mamy specjalne śpiworki, które działają w ten sposób, że rączki wystają, całe ciałko jest schowane w śpiworku i dzięki temu nie ma ryzyka jednocześnie, że dziecko się tą kołdrą przykryje, a z drugiej strony mamy pewność, że dziecku jest ciepło, ponieważ ono całe jest zapakowane w ten śpiworek i tylko rączki i głowa są na wierzchu. Wracając do łóżeczka, nie ma potrzeby wsadzania i zawieszania wszelkiego rodzaju zabawek w łóżeczku. To jeszcze nie jest ten czas. Dziecko tego jeszcze nie ogląda i tego nie widzi. Zawsze ta dodatkowa rzecz w łóżeczku zwiększa ryzyko, że dziecko może się w to jakoś zaplątać albo jakoś się tym przykryć.
Ogólnie to wygląda słodko i do zdjęć można na chwilę coś takiego zawiesić albo położyć jakiegoś pluszaczka, ale tak naprawdę noworodek tego w ogóle nie potrzebuje. Piąta informacja, kupa. Kupa to jest temat rzeka, czasami dosłownie. Chyba w żadnym okresie życia kupa tak szybko się nie zmienia jak w tych pierwszych dniach życia. Pierwsza kupka, której spodziewamy się w pierwszych 24 godzinach życia, ma kolor czarny, jest kleista i jest zdecydowanie większa niż każdy mógłby się spodziewać. I tak powinna wyglądać. Martwi nas, jeżeli ta kupka nie pojawia się w ciągu 24 godzin, co dalej nie musi nic złego oczywiście oznaczać, ale jest sygnałem alarmującym i może wskazywać na przykład na mukowiscydozę, ale oczywiście nie musi. Jeżeli kupka będzie w drugim dniu życia, to też prawdopodobnie to nic złego nie oznacza, ale po prostu jest takim sygnałem, żeby bardziej się przyjrzeć sprawie. Później, po tym pierwszym, drugim dniu życia pojawia się kupka przejściowa. Przejściowa, czyli coś pomiędzy czarnym a żółtym. Dużo zielonego, płynnego, ogólnie kolorowo. Celem jest to, żeby dziecko osiągnęło po kilku dniach życia kupkę żółtą. Podsumowując, jeżeli chodzi o kupkę, to co jest najważniejsze, to to, że kupka musi mieć kolor. Martwi nas, jeżeli kupka jest biała, szara, odbarwiona. To może wskazywać na wrodzone choroby wątroby i jeżeli zobaczycie, że wasz noworodek z kupki żółtej nagle ma kupkę praktycznie bezbarwną, to zdecydowanie natychmiast trzeba się stawić u lekarza. Bo jeżeli by się potwierdziło, że rzeczywiście jest jakiś problem zdrowotny, to wtedy też ta interwencja musi szybko nastąpić. Tak więc kupka noworodka może mieć wszelkie kolory i większość tych kolorów jest całkowicie normalna i to, co często zaskakuje rodziców, to jest częstotliwość. Dzieci karmione piersią mogą robić kupkę kilkanaście razy dziennie, jak również raz na kilka dni. I tak długo, jak dziecko nie ma żadnych dolegliwości, to nas to kompletnie nie martwi. Spektrum normy jest zdecydowanie bardzo szerokie, jeżeli chodzi o kupkę noworodków, tak samo jeżeli chodzi o ich kolor, jak i o częstotliwość. Jedyne, co nas będzie martwiło, to kupka, która nie ma w ogóle koloru, jest odbarwiona, szara, biała, ledwo żółta, a jak również pojawienie się na przykład krwi, no ale to jest raczej oczywiste. Szósta kwestia, żółtaczka. Żółtaczka jest całkowicie fizjologicznym stanem u noworodków. Wyobraźmy sobie, że uderzyliśmy się. Uderzyliśmy się w rękę, mamy na początku czerwoną plamę. To wynika po prostu z tego, że nasza krew wynaczyniła się, wylądowała w naszej skórze, no i mamy czerwoną plamę. Potem po kilku dniach obserwujemy, że ta czerwona plama zaczyna się robić żółta, zielona, to jest ten tak zwany siniak.
I to, co my obserwujemy przy ewolucji siniaka, to jest mniej więcej to, co się dzieje w żółtaczce. Polega to na tym, że dzieci w okresie płodowym mają trochę inny rodzaj krwi niż ten, który pojawia się po urodzeniu. Ta stara krew musi być usunięta, zmetabolizowana, nowa musi się wytworzyć. I właśnie ten gwałtowny proces recyklingu czerwonych krwinek powoduje, że ten żółty barwnik, dokładnie ten sam, który widzimy w siniaku, rozprzestrzenia się po organizmie i powoduje żółte zabarwienie skóry. I to mają wszystkie noworodki, ponieważ wszystkie noworodki muszą zmienić te stare krwinki na nowe krwinki. Ale są sytuacje, w których ten proces występuje gwałtowniej, niż byśmy się spodziewali. Tak się dzieje na przykład u wcześniaków, zwyczajnie dlatego, że mają niedojrzałą wątrobę i ta wątroba nie nadąża z tym metabolizmem czerwonych krwinek i po prostu przez to ten barwnik rośnie dużo wyżej niż na przykład u dziecka donoszonego. Też spodziewamy się zwiększonej żółtaczki u noworodka, kiedy mamy niekorzystną grupę krwi mamy. Tą niekorzystną grupą będzie grupa minusowa, jak również grupa 0. W tych grupach, jeżeli dziecko ma inną grupę niż mama, istnieje ryzyko konfliktu, który nie musi przebiegać oczywiście dramatycznie, ale może występować na tyle, że będzie zwiększało ryzyko żółtaczki, ponieważ przeciwciała od mamy w cudzysłowie atakują czerwone krwinki dziecka i dzieje się dokładnie to samo, co też wcześniej mówiłam, czyli te stare krwinki są uszkadzane i to powoduje zwiększenie się ilości tego żółtego barwnika u dziecka. Ale my też to kontrolujemy, bo zawsze kluczową informacją jest, jaką grupę krwi ma mama dziecka. Często mamy w ciąży też dostają profilaktykę, jeżeli są ujemne, po to właśnie, żeby zmniejszyć ryzyko tej wysokiej żółtaczki u noworodków. Kiedy w takim razie leczymy żółtaczkę? Powiem tak, żółtaczka jest fizjologiczna tak długo, jak nie jest zbyt intensywna, czyli tak długo, jak poziom tego żółtego barwnika we krwi nie jest zbyt wysoki. To, czego nie chcemy, to żeby ten barwnik trafił do mózgu. Na szczęście nasz mózg jest wybitnie chroniony w naszym organizmie i mamy coś takiego jak bariera krew-mózg. To znaczy, że nie każda substancja w tak łatwy sposób może wylądować w naszym mózgu. I całe szczęście, ponieważ jest to dla nas najważniejszy organ. I my mamy taki nasz próg, kiedy ten żółty barwnik może dostać się do mózgu. Ten próg jest dosyć wysoko ustawiony, co powoduje, że taka zwyczajna żółtaczka noworodków nie stanowi zagrożenia dla naszego mózgu. Jednak jeżeli ten barwnik rośnie zdecydowanie za szybko i przekracza poziom bariery krew-mózg, to zdecydowanie zanim to nastąpi, my już wchodzimy z leczeniem, to znaczy stosujemy fototerapię. W większości przypadków to wystarcza. Fototerapia to nie jest nic strasznego. Wygląda trochę jak takie solarium, dziecko kładziemy w łóżeczku, w miarę możliwości golutkie, z takim mikropampersem i opaską na oczy. I dziecko po prostu się opala przez 12 albo 24 godziny, po czym sprawdzamy, czy ten poziom żółtaczki spadł. W większości przypadków spada i bardzo rzadko jest tak, że trzeba to powtarzać albo zastosować inne metody. Każde dziecko w zasadzie ma żółtaczkę fizjologiczną. To jest normalne, to wynika zwyczajnie z naszego procesu adaptacji do życia poza brzuchem mamy. Czego się boimy i to, czego chcemy za wszelką cenę uniknąć, to żeby ta żółtaczka była zbyt intensywna. Więc jeżeli tak się zdarzy, to po prostu trzeba leczyć. To leczenie nie jest tak naprawdę w żaden sposób uciążliwe. Objawy, które mogą wskazywać na to, że nasze dziecko rozwija żółtaczkę ponadprzeciętnie, jest to, kiedy dziecko nie chce pić, nie zgłasza się na posiłki, nie chce się wybudzać, jak nawet proponujemy mleczko, a dziecko ma to gdzieś, to może wskazywać na to, że dziecko właśnie rozwija żółtaczkę, ponieważ ten żółty barwnik, ta bilirubina, powoduje mdłości i powoduje senność u noworodków. Czyli takie dzieci, co po porodzie w ogóle nie chcą pić i nie zgłaszają się i są takie leniwe, to są kandydaci do rozwoju żółtaczki. Więc jeżeli widzicie, że wasze dziecko zrobiło się żółte i jednocześnie widzicie, że zaczęło ładnie sypiać w nocy, przesypiać całą noc, no dziecko kilkudniowo nie powinno jeszcze przesypiać całej nocy, więc jeżeli tak się dzieje, to raczej nie jest to kwestia złotego dziecka, które po prostu ładnie zaczęło spać w nocy, to może być kwestia żółtaczki. Więc jeżeli nasze dziecko zrobiło się leniwe i jest żółte jednocześnie, to zdecydowanie musicie iść do lekarza i to sprawdzić. No i siódma informacja. Tutaj Wam zdradzę sekret. Dzieci nie jest tak łatwo uszkodzić i naprawdę zrobicie wszystko dobrze z Waszym noworodkiem. Czasami mam wrażenie, że proste rzeczy na siłę komplikujemy. Tak naprawdę obsługa noworodka jest bardzo prosta, bo to, czego noworodek tak serio potrzebuje, to jest regularny kontakt z rodzicami, przytulanie, karmienie i zmiana pampersa. Cała reszta to jest niepotrzebny szum, który dzieje się wokół tego wszystkiego. Moja rada zawsze dla świeżo upieczonych rodziców jest taka, żeby skupili się na sobie, na swoim dobrostanie, nie narzucali sobie zbyt dużych oczekiwań, nie narzucali sobie, że będą najlepszymi rodzicami na świecie, jednocześnie będą mieli wysprzątany dom, ugotowane i będą aktywni dalej towarzysko. Po prostu skupcie się na sobie, bo to jest fajny czas. Warto nie dać się zwariować. Ten czas tak szybko leci. Czas noworodkowy to jest raptem miesiąc. Nie zauważycie, kiedy to zleci. Więc warto ten czas kontemplować, skupić się na tym dziecku, skupić się na spędzaniu razem czasu, a nie na tym, czy ja w sposób idealny dziecko wykąpałam, albo czy idealnie zastosowałam się do jakichś genialnych metod wychowawczo-pielęgnacyjnych. Po prostu dajcie sobie na luz. To jest czas dla Was.
Zauważycie też, że często rodzina przychodzi z wieloma złotymi radami. Oni wszyscy chcą dobrze, ale zazwyczaj bardziej denerwują niż pomagają. Postarajcie się podchodzić do tego z uśmiechem, do tych wszystkich rad. Pamiętajcie, że te wszystkie rady płyną z czystego serca i miłości, a potem po prostu róbcie dalej po swojemu, bo jestem pewna, że zrobicie to dobrze. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jak tak, to subskrybujcie, podawajcie dalej, piszcie komentarze. Jestem ciekawa, jakie tematy chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.